Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie tarota na trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Patrzmy, co Wszechświat i Tarot chce Wam przekazać w tym dniu trzydziestego września, ostatni dzień września. Ostatni dzień września, jak będzie wyglądał dla nas? Uhu, ta karta. Król kielichów. Tak. E, dwie buławy i <laughs> fajnie wyskoczyła ta karta. Osiem pentakli na spodzie talii, wieża. Wypływamy na głębokie wody. Nasz... Chcemy poszerzać swoje horyzonty. Jesteśmy na to gotowi. Nie boimy się e, stawić czoła przeciwnościom losu. E, cokolwiek nas spotka na tej drodze, mm, to my to e, po prostu mm, mamy taką bardzo dojrzałą e, postawę e, w, w tej sytuacji. E, tutaj się może wiele wydarzyć. Tutaj może mogą miotać nami różnego rodzaju emocje. Może się też bardzo wiele wokół nas dziać w tym dniu. A, ale damy, damy sobie radę, dlatego że mamy dobry plan. Mamy dobry plan. E, dobrze się do tego przygotowaliśmy. E, patrzymy z, z, z optymizmem w przyszłość. No i, e, i się nie boimy, bo to jest dobry plan. Tutaj jest jakby już nas, początek dnia może być burzliwy, ale później jest już spokój. Jesteśmy spokojniejsi, jesteśmy gotowi na to, żeby poszerzać swoje horyzonty, żeby się rozwijać, żeby wdrażać te nasze pomysły w rzeczywistość. Tu widzimy tę pełnię księżyca i to w zasadzie może być też taki symbol dopełnienia, że coś dobrze się przygotowaliśmy, coś dobrze zakończyliśmy. I to może być związane z jakąś pracą, którą mieliśmy do wykonania, że tutaj jest, jest jakiś dobry plan działania, dobry plan pracy. Yy, Może on jeszcze wymaga jakiegoś dopracowania, ale, ale mamy te chęci. Chcemy to zrobić. Karta ośmiu pentakli to jest karta, w której szlifujemy nasze zdolności, nasze umiejętności i z każdym kolejnym projektem stajemy się coraz lepsi. Stajemy się mistrzami w tym, co robimy. Więc możemy też nawet nad czymś pracować w takim skupieniu w tym dniu. Praca będzie miała bardzo duże znaczenie. Praca będzie miała Praca będzie, na, na, ten projekt, nad którym będziemy pracować, będzie wymaga, wymagał od nas skupienia i takiego no, przyłożenia się do tego projektu. Ponieważ tutaj mamy tę wieżę na spodzie, mamy tę wieżę na spodzie, coś się mogło no, wcześniej nie udać. Wcześniej się może nie udało, bo nie było planu. I dlatego jeszcze tutaj początek dnia może być taki bardzo burzliwy, może być taki bardzo, no, niespokojny, tak jak te wody tutaj na tym oceanie. Ale, ale my, ale my po, pokonamy te wszystkie przeciwności losu, które się dzisiaj tutaj mogą pokazać. Będzie, nastąpi taki jakby taki spokój, taki wewnętrzny spokój ze względu na to, że będziemy na przykład lepiej przygotowani do, do, do tego projektu. Dziękuję.